Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Domowa Krawcowa. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak można w prosty sposób przerobić sobie, na przykład masz sprawdzony wykrój na jakąś bluzkę prostą, tutaj z podkrojem na szyi, z rękawem tutaj na kuli. Jak można go przerobić sobie na, na przykład na sukienkę, żeby można było mieć podkrój szyi w, w literę V i lekko poszerzaną, żeby dół poszerzany, żeby można było sobie wszyć gumę. Mamy przód jakiegoś sprawdzonego wykroju. Jeżeli nasz obwód tutaj klatki piersiowej nam się zgadza i nie chcemy go tutaj poszerzać, bo tutaj będziemy mieli obwód klatki piersiowej, to co musimy w pierwszej kolejności zrobić? W pierwszej kolejności, słuchajcie, yy, zrobimy sobie tak, że <clears throat> zrobimy sobie podkrój yy, linii, yy, podkrój szyi, literę V. Odmierzamy sobie tutaj, jak głęboko chcemy mieć ten nasz jakby taki dekolt, bo tutaj wiadomo, że każdy może mieć inny, w zależności od tego, jak się czuje. To jest przykładowo, każdy sobie mierzy, jaki chce mieć. osiem centymetrów, bierzemy linijkę i na początek, słuchajcie, po prostej, tak? Czyli tu mamy i tu, i tak jak nam idzie, tu akurat jest taka strona, że się tu nie chce, dobra. osiem centymetrów. Wiadomo, że to nie będzie tak szło tutaj. I teraz co mamy? Mamy podkrój szyi. To wykorzystujemy ten podkrój szyi i no niestety, no tu trzeba się troszeczkę pobawić. Ja tu sobie zawsze tak robię ten podkrój taki, taki lekko łukowaty. Odchodzę sobie tutaj na centymetr od tej linii, którą sobie wcześniej zrobiłam, tak? Czyli tu sobie odchodzę centymetr i oczywiście co? No muszę to odkroić, czyli odkrawam to i jeżeli masz manekina, to przypnij sobie na manekinie, czy to ładnie wy, wy, o, wygląda. Jeżeli nie masz manekina, no to należałoby to przyłożyć do siebie i zobaczyć, w którym miejscu nam ten nasz czubek tutaj tego y, dekoltu y, wyjdzie, żeby nie było też, że będziecie mieć za głęboki ten dekolt, że na przykład, nie wiem, wyjdzie Wam tutaj poniżej, na linii brodawek Wam wyjdzie, nie? Więc żeby się nie czuć dyskomfortowo. Słuchajcie, i teraz tak, ja sobie przymierzyłam, jak już sobie przerobiłam, ja już mam tutaj pokazane pewne etapy, ja już sobie przymierzyłam ten podkrój, no jednak jest za mało, więc słuchajcie, trzeba przesunąć tutaj jakieś, ja stwierdziłam, że chcę mieć bardziej luźny, bardziej położony, bo tutaj takie, przy takim zwykłym t-shirtowym, bo to ja akurat miałam z t-shirtu ten, ten wykrój, tą bluzkę. No, ja sobie odsunęłam tutaj jednak po, po sprawdzeniu dwa i pół centymetra z ramienia zabrałam, czyli moja linia ramienia wyszła jedenaście i pół centymetra. Odsunęłam sobie i wszystko jakby, o tu już mam tak pokazane, jak ja tutaj mam, wszystko, nawet trochę więcej, ale mówię, to bardziej warto sprawdzić sobie na, na, na zasadzie metodą prób i błędów.
Żeby nam się tu nic nie wydarzyło takiego, co nie będzie, co będzie za dużo. Na papierze można zrobić praktycznie wszystko, więc najpierw spróbujcie te dwa i pół centymetra, a ja tu mam nawet od tego mojego linii jedenaście centymetrów, czyli moja linia ramienia jest dziesięć centymetrów. Widzicie, jak bardzo mi się pogłębił tutaj ten wykrój, ale jest on cały czas, widzicie, taki po łuku, lekko po łuku tak się ciągnie, więc tutaj trzeba to sobie tak nie prosty taki, wiecie, ciach, linijka i idzie. Nie, nie ma czegoś takiego, linijka idzie, bo linijka i by szła tak, a, a to idzie lekko po łuku, żeby tu nam się też ładnie układało na tym naszym dekolcie. I yy, mamy tutaj zrobione w tym momencie nasz dekolt. Jak już posprawdzamy, no słuchajcie, na, na materiale nie da się już później poprawić, jak już zrobimy za dużo, więc lepiej sukcesywnie, pomału, za każdym razem sobie z, jakby z, powiększać ten dekolt. I teraz co z linią dołu? Linia dołu, już zdejmę tego tutaj. Lekko poszerzam. Ja tutaj mam linię dołu, oczywiście mierzę sobie linię talii, jaka jest, ile tam wyszła, czy y, chcę mieć troszeczkę szerszą, czy węższą. Jeżeli jeszcze trochę szerszą, to tu mam linię. Wypuszczam sobie tak trochę po łuku z dwa i pół centymetra. Ja na przykład sobie tak stwierdziłam. Biorę linijkę, wziąć linijkę i wypuścić sobie prostą tutaj dotąd. Mamy. I teraz tą naszą, tu idzie prosto, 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 a tu, słuchajcie, tu ważna rzecz. W tym miejscu jest ważna rzecz, że musi być zachowany kąt prosty, czyli jak bierzemy tą linijkę, to musimy ją sobie przyłożyć. O, i tu musi być kąt prosty. I widzicie, jak to uciekło w stosunku do tej linii? Tu. O, widzicie? Tak lekko nam uciekło. Tu musi być to zachowane. Żeby ta, ta płynność była taka, żeby nam się tu rogi nie robiły. Dlatego muszą być tutaj ten, tu musi być zachowany kąt prosty. Jeżeli tak już mamy przygotowane, no to już wiadomo, że mamy, tu już ja mam już gotowy ten wykrój, bo już chciałam Wam jakby pokazać. Troszkę, o, ja już od razu powiem, dlaczego u mnie ta linia dołu jest też w innym miejscu, dlatego że, że ja tutaj mam linię dołu, troszeczkę tej sukience mam za krótką, więc ja już tutaj mam kolejną sukienkę, jak będę szyła, mam przygotowaną, że jednak troszeczkę muszę ją wydłużyć, bo to mi tak trochę wyszło prawie jak taki, ym, taki wykrój, prawie pod piersiami to miałam, więc tak trochę, no fajnie leży, ale jednak to tak dyskomfortowo się troszeczkę czuję. Dlatego ja już tu mam pokazane, że tutaj ja sobie muszę obniżyć jeszcze troszeczkę, w zależności od tego, gdzie masz tą talię. Gdzie będziesz chce-, chcieć mieć tą gumkę założoną, to wtedy trzeba tutaj jednak wziąć to pod uwagę, w tym wykroju, który będziesz przerabiać. I widzicie, tutaj jest ta linia też taka, ja nawet mam trochę tą linię taką jakby półkowatą, bo sobie wymyśliłam, że trochę pod tymi piersiami, bo tu jest środek bluzki, poczekajcie, bo ona trochę krzywo stoi, krzywo ją trochę tu poprzypinałam, że ona będzie mm, taka trochę łukowata, nie? Czyli tu pod piersiami jest w łuku, tu idzie, idzie tak i później idzie znowu, no to już trochę przerysowuję. Tą linię, jaką chcesz mieć, to już zależy od Ciebie też. To mówię tutaj od tego, co zależy Twoja wyobraźnia. Tył robimy tak samo, że o tyle, ile wypuściliśmy tutaj bok tego naszego, tej, tego przodu, tak samo o tyle ten bok naszego tyłu również musimy y, przesunąć. Y, oczywiście linia ramienia tyłu i przodu musi być taka sama. Czyli jeżeli z naszego t-shirta, już tu pokazuję, o co mi chodzi. O, widzicie? O, i tu, tu teraz trzeba trochę wyłagodzić to, więc to też trzeba tutaj sobie właśnie na takich papierach wszystko to zrobić, żeby to było fajnie, yy, fajnie wszystko dopasowane. Tutaj linia ramienia, widzicie, jak pięknie idą yy, linie łuku, łuku yy, podkroju yy, rękawa, także tutaj wszystko musi być dopieszczone. Oczywiście na pierwszy raz może się nie udać tak zrobić, żeby to było idealnie, ale jeżeli znajdziecie w jakiejś gazecie burdzie może jakiś fajny wykrój na sukienkę, a na przykład dekolt Wam się nie podoba, to wtedy możecie sobie w taki sposób ten dekolt zrobić, że po prostu metodą i prób i błędów tutaj sobie wycinać, pamiętać o tym, że to musi być lekki łuczek. Jak masz krzywiki, to zrób sobie to krzywikami. Jeszcze jak oczywiście zrobiłaś sobie taki swój własny podkrój szyi, trzeba zrobić obłożenie tego, czyli samemu trzeba sobie takie obłożenie już skroić, no bo to nie masz żadnej gazety, niczego, więc musisz sobie zrobić sam takie obłożenie. Jak takie obłożenie powstaje? Obłożenie powstaje w taki sposób, że ja mam zawsze to obłożenie na jakieś takie trzy centymetry, czyli yy, biorę sobie kartkę papieru, podkładam sobie tutaj, albo nakładam sobie powiedzmy na, na ten mój yy, wykrój zasadniczy. Próbuję tutaj linię prostą, żeby tu była też ta linia. Czekajcie, o, nie chcę tutaj zużywać tego papieru, bo mi się tu przyda. To w drugą stronę go, bo tam jest bardzo śliska część i niestety nie będzie mi się chciało rysować. O, tak mam. O, żeby Wam tu nie zasłaniać. Tu zejdziemy trochę do... Mamy tutaj przyłożoną kartkę. Tu musi nam się linia prosta z linią prostą złożyć. I bierzemy Ok. Bierzemy linijkę albo miarę, odmierzamy sobie trzy centymetry, słuchajcie, w kilkunastu punktach, tak żeby było i tu na linii ramienia, tu na, y, z, na zszyciu naszego, tu na, na środku przodu również i odmierzamy sobie tak po trzy centymetry. Czyli mamy, tutaj mamy nasz czubek, tu trzy, tu tą linijkę akurat będzie tak trochę, o, trzy, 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 o, trzy. I bierzemy, słuchajcie, i rysujemy sobie. Tak, jak macie krzywiki, to bardzo dobrze wykorzystać krzywiki. Jak nie macie krzywików, no to im więcej sobie zrobicie jakby tych odległości punktów stykowych, tym lepiej dla Was, będzie Wam łatwiej wtedy odrysować tą linię. I następnie bierzemy sobie i kopiujemy, przekopiowujemy tę naszą linię dekoltu, którą sobie zrobiliśmy wcześniej. Dodajmy oczywiście nasz szwy, ponieważ tu na dekolt będziemy dodawać nasz szwy, tam jeden centymetr, to tutaj też oczywiście również trzeba dodać jeden centymetr, chyba że już macie szablony przygotowane z tych sukienek, czyli łącznie z, z, z obłożeniem. Odrysowujemy linię ramienia, poprawiamy. Tu sobie linię zróbcie, napiszcie sobie środek, środek przodu albo tutaj ramię, żeby Wam się nie pomieszało. I mamy w ten sposób przygotowane obłożenie podkroju przodu. W taki sam sposób przygotowujemy sobie obłożenie naszego tyłu. Mam nadzieję, że jest to jakaś podpowiedź do tego, jak, w jaki sposób sobie można przerabiać takie wykroje, modelować je. I w kolejnych odcinkach znowu będę Wam pokazywać, jak to zrobić i przy jakiej sukience. Ja ten rodzaj właśnie tutaj jakby formy wykorzystałam przy szyciu sukienki w kwiaty z długim rękawem.